Witam serdecznie, Odyn z tej strony. Ostatni dzień w Pułtusku. Cztery hałdy mi zostały i jeszcze takie obejście tego całego placyku i będę miał koniec z robotą. Potem się rozliczę z Kubą. Tam są jakieś komentarze, że o, frajer za darmo robi. Nie robię za darmo. Kolejna sprawa. Co dalej? To będzie w, kole- w dalszej części odcinka powiedziane, bo jeszcze nie wiem. Po tych wykopaliskach tam już, jak to zamknę, jak się rozliczę, to siądę przed komputer i będę się zastanawiał, gdzie dalej, ale prawdopodobnie gdzieś tu przystanę przy jakimś zbiorniku e, i z jakieś dwa dni przy tym zbiorniku, szukając w nim, przystanę i będę montował mo- filmy, bo mam chyba z siedem czy z osiem do zmontowania, bo w ogóle opuściłem się strasznie w tym, bo po dziesięć godzin kopałem, bo chciałem to skończyć. Zostało mi dzisiaj tylko to. Raz, dwa, trzy, cztery, no pięć hałd. Coś koło tego. I tam jeszcze się przejdę po tym po prostu. Z jakieś dwie godziny pochodzę. Jak znajdę gdzieś jakiś przedmiot, to post-, post-, ten, pokopię tam z jakieś, nie wiem, dwadzieścia minut, piętnaście minut. A teraz idę na rynek, bo wczoraj czy przedwczoraj widziałem, jak tam sprzedają jakieś stare monety. Jakieś, tam jakieś ogłoszenie, że skupuję części od czołgów, skupuję hełmy. Także idę zobaczyć, o co tam chodzi z tym. Zaczynam jednak od śniadania i mam tutaj o, bigosik z kiełbasą. Wiem, że to nie jest zbyt dobre śniadanie, natomiast muszę się tych paczek pozbyć, bo będę miał dziesięć za niedługo od Jarka, cholera. I muszę je wszamać, dlatego zabieram się za to. Nie będę tego podgrzewał yy, tym, jak to się nazywa, chemicznym. Wezmę to normalnie na gazie i będzie z głowy. Patelka, myk i oczywiście to wyjmę, nie? To zrobimy tak. Myk, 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 myk. I tak to wygląda. Bigosik się smaży. Podgrzewacz nie wiem, czy kiedyś wykorzystam. Wyrzucę go chyba. Tutaj co jeszcze zostało w tej paczce magicznej? Uwielbiam otwierać te paczki i patrzeć, co w nich jest. Zawsze jest to samo, ale i tak mnie to jara. Co ja tutaj mam? O, już nie zostało nic chyba takiego do jedzenia. Chociaż nie, dżemik jest, coś do picia i to tyle. Dobra, ale chyba za duży ogień dałem.
Odyn, ale wonia. We, no daj trochę, no daj trochę. Nie bądź taki. Jaki to jest cham, nic się nie podzielił. Musiałem patrzeć, jak wpieprza ten bigos i się w ogóle nie podzielił.
To chodź, gołąbku, pomyjemy naczynka, to ci dam coś dobrego.
A co mi dasz, co mi dasz, co mi dasz? Dobra, idziemy, chodź.
Patrz, gołąb. Tutaj trzeba pompować.
Nie?
O, jaka pompka, sam zaraz popompuję.
Tu musisz napompować, gołębiu. I tu masz teraz takiego węża. I ten wąż jest bardzo fajny. I bieresz patelnię i myjesz. Myk. I widzisz, gołębiu, jaka czysta patelka?
Ty, no faktycznie, ty, a do czego jest ten taki kikut? Co to jest? Wy mi pokaż.
No patrz, gołębiu.
Wow! No dobra, dobra, ale teraz daj mi już coś zjeść, dobra, daj mi coś zjeść.
No dobra, gołąbku, dostaniesz. Co wybierasz? Kopiko czy dziki? Dziki z witaminą C. <laughs> Co wolisz, gołębiu?
A no dobra, daj już to kopiko, no. A tam co masz, a tam co masz?
A no dobra, w sumie sypnę ci trochę. Masz, tylko nie za dużo i nie szalej, nie?
Wow, to jest dobre, to jest dobre.
Hałdy rozwalone, ale zabytków w tych hałdach zbyt dużo nie było. E, kawałek skóry. Kawałek skóry. Guzik jakiś taki wychechłany. Kawałek, jeden kawałek ceramiki zauważyłem. Tu jest jakiś mosiądz. I tutaj jest brązik. Gołąb, będzie coś?
No, musisz poszukać lepiej.
I tak też zrobię. I pójdę tutaj jeszcze, w moje stare miejsca, gdzie są już podwyższone, jest to wszystko podwyższone przez koparkę. Rozkopię jeszcze te hałdy. I chyba kończę, no bo po co się tutaj więcej. Postanowiłem jeszcze tutaj przejechać. Wziąłem sobie kruzerka. Tu coś fajnego chyba jest. Tu coś jest fajnego. I mamy kawałek ołowiu. Trrr, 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 jak karabin. Jak na filtrze. O, potencjalna moneta. dwadzieścia dziewięć sygnał.
Mm, potencjalna moneta to jest niestety, ale znowu kawałek, kawałek ołowiu. Ale bardzo fajnie się wygrzebuje te kolorki. O, tu coś, co jest chyba... Nie, jakaś anomalia. Tu jest jakiś kolor. O, widzicie się? sześćdziesiąt osiem. To, to wróży bardzo dobrze. Siema. Czekaj, bo akurat, o, akurat mam monetę. Akurat mam monetę, jak żeś przyszedł. Siema.
Szczęście przyniosłem.
Ja. To wyczyścimy, potem zobaczymy. I ta moneta po wyczyszczeniu jest to grosz. Jeden grosz polski. Księstwo Warszawskie. Ja mam pewnie odciśnięte to na czole. Muszę sobie kupić ten plastik taki, bo ja mam to na czoło takie żelazne. A ten plastik nie jest zbyt drogi. No i co? Skończę jeszcze te dwie hałdy, te co tu widać. To wyprostuję tamto, wyprostuję tam, gdzie teraz ta moneta wleciała. I kończę. Dzwonię do Kuby, się rozliczamy i tyle. Tu mamy gołębia alpinosa, a ja przed chwilą spotkałem Janusza, tego takiego Polaka z, z, z kapciami, z skarpetami i z siatką, z biedronką. Podszedł do mnie i się pyta, czy ja tutaj wyrzucam śmieci. Ja mówię, że owszem, jak, jak zjem jakiegoś loda, jak mam jakiś papierek, to owszem, wyrzucę. Wyciągnął aparat, zrobił zdjęcie mojej rejestracji i mówi, tak, to teraz pan może sobie wyrzucać wszystko. <laughs> Strażnik Teksasu normalnie. <laughs> A ja się już pakuję, czyszczę sobie wszystko, bo mam tutaj przecieki, zacieki. Jakaś rdza tu wychodzi, ale to chyba z łopaty bardziej. Sprzęty już wymyte. Suszą się. Z rutusa nie chciała zejść ta osłona. I wlazłem na chwilę do wody, ale to nie ma sensu. E, pół metra zapadam się w mule.
Myślałem, żeby tutaj, kurde, poszukać, jakby się udało jakieś pozwolenie ogarnąć, ale to nie ma sensu, naprawdę nie ma sensu. Jedyne, co tu można, to magnesem porzucać, cholera. Bo mułu jest, kurde, z jakieś... Pff, tu na samym brzegu jest jakieś pół metra mułu. Nawet wam tego nie pokazuję, ale... No widzicie, jaka tu się woda zrobiła, czarna. Także takie buty. Idź, zaniosę to, zanoszę to do auta i... Ostatnie pięć godzin spędziłem u Witka, także pozdrawiam całą rodzinkę. Antka, Adama, Albina i samego Witka. Yy, teraz rozmawiałem z Kubą, rozliczyliśmy się. Być może jakieś fajne współprace się narodzą w przyszłości. Yy, opowiem wam yy, tylko o jednej, na przykład yy, ten kanał, co tam dzisiaj byłem, próbowałem w nim, w nim połazić. To przede wszystkim, żeby wejść tam z wykrywaczem, to jest jedna sprawa, jak się będzie dało oczywiście, bo to będzie trudny temat, ale ze sztycą z magnesem neodymowym i tak podziobać za jakimiś, nie wiem, mieczami, za jakimiś e, toporami średniowiecznymi i tak dalej. Być może to wypali. Inne tam rzeczy w późniejszym czasie, a teraz muszę iść do sklepu, bo już jest po dwudziestej, która jest? Jest dwudziesta pierwsza trzydzieści, a tutaj jest jedyny taki sklep, co wiem, że jest otwarty i wodę jakąś muszę kupić, bo będę teraz się udawał nad jakąś, chyba nad Zalew Zegrzyński, się tam przespać, się tam, się tam odpocząć, się tam oporządzić i tak dalej, i tak dalej. Jestem na miejscu i to jest życie, ludzie. Prąd się tam robi. Tu się robi żarcie, się podgrzewa. A tu saper i ban odleci. I zaraz będzie żarcie. Kurka, no. To jest to. Eee, na zewnątrz nie ma żadnego auta, jestem na takim parkingu. Jutro rano wam to pokażę, jak to wszystko wygląda. Muszę sobie pooglądać ten odcinek od Banota. Eee, polecam jego kanał. Saper tam ostatnio występuje, teraz łażą po jakichś jaskiniach. To są przeludzie, naprawdę. No a ja jeszcze muszę podpisywać wam na, na maile, na wiadomości i przede wszystkim ich muszę zobaczyć. O, jerbiorze, jerbiorze.
Fajerito Classic.
w w w kropka underground passion kropka p l, jakby ktoś chciał taką yerbę, co oni piją. Tam możecie się takiej yerby nabawić. Tylko potem trudno jest ponoć ją rzucić. Jest kolejny dzień. Jest już godzina dziesiąta szesnaście. Ja wstałem o ósmej. Od dwóch godzin montuję już filmy. I sobie teraz przypomniałem, że miałem wam pokazać, jak to tutaj wygląda. I już wam pokazuję. No pogoda jest taka pod psem, a akurat dla mnie jest dobra, bo... Ejże, gimbalu. Bo sobie... <laughs> I padł. Co za... I sobie pomontuję po prostu. A to tak tutaj wygląda. Od razu jest głęboko, sprawdzałem wczoraj, jak przyjechałem.
Ale widok fajny. Szkoda, że tu się na dół nie da zjechać tym autem. To by się na rzeczkę popatrzało, raczej na rzeczkę, na, na ten zalew by się popatrzało. Ale ładna roślinność. I co? Ja idę montować dalej. Patrzcie, nad kasztanami, pod kasztanami. Nie ma to tam, to fajnie. Patrzę teraz na mapę i ja jestem dokładnie tutaj w tym miejscu. I patrzę tutaj po prawej stronie jest jakiś opuszczony fort i opuszczona przystań. Być może dużo osób to widziało, natomiast no jestem od tego jakieś, ile tutaj jest, dwadzieścia metrów, może z jakieś sześćset siedemset metrów, coś obok tego jestem, także no szkoda by było tam nie podejść. Dobra, renderuje się, prąd działa, ja zamykam i idę zobaczyć ten opuszczony fort. Więc tak, to muszę niestety tak zamykać, ale resztę już mogę zamknąć tak. Chyba go mam. Chyba to jest to tam. Tu jest jakaś stara opuszczona chałupa. Tutaj są jakieś palety z cegłówkami. A ten fort to chyba to. Takie buty. To jest to? Ja mam wrażenie, że tu kiedyś oglądałem takiego kolesia, który strzela petardami. I nie wiem czemu, ale mam wrażenie, że on tutaj był. I ciekawe, co to jest i czemu tego jeszcze nie wzięli na Aizę. Co to za U F O jakieś? Aha, bo ja jestem na tym forcie. To ja jeszcze muszę tam zejść na dół. Bo tutaj są jakieś pierdoły. No i jest fort. tysiąc dziewięćset siódmy. Czyż to nie jest zabytek czasami? Stara budowla wykonana ludzkimi ręka, rękoma. To chyba podchodzi pod za definicję zabytku. Czemu to takie zniszczone, ja się pytam. Zaraz wejdziemy do środka, zobaczymy, co tam jest. A, aż poczytam historię tego, co to było, po co to służyło i tak dalej i tak dalej. No, takie coś. Wszędzie pełno, sami wiecie czego. Papier toaletowy i flaszki, to jest to. Da się wejść do góry gdzieś? Tu są jakieś ciasne pomieszczenia. Kable! Że tutaj kable opalali. Naprawdę, jakbym był złomiarzem, to byłbym w siódmym niebie. Proszę bardzo, to nawet nie chodzi o te żelazne konstrukcje. Gdzie nie zajrzysz? Gdzie nie zajrzysz? I to nie jedna, nie dwie. Po cztery, po pięć naraz. Muszę się ogolić.
Tu jakieś kąt pływaki jakieś, kurka. Tu jest jakieś fajne miejsce na piknik normalnie. Tu jakieś ule to są, czy co to jest? Tamtego widziałem o wiele więcej. To są chyba ule, nie? Tamtego chyba z dwadzieścia widziałem, z trzydzieści rozwalonego. Tu jest jakieś stare wejście. A tutaj jest wstęp wzbroniony, ja? Ciekawe. A proszę bardzo, jakie zarąbiste miejsce. Super, naprawdę super. Zaraz wam pokażę. Ekstra miejscowa. To też jakieś dziwne to mole jest takie z żelaza. Myk, takie dziwaczne. No tutaj to bym na niejedną imprę przyszedł. Pewnie tutaj leżą jakie komury. Jakie pierścionki. A tu jest takie miejsce zrobione. O, jest jakaś informacja tam. Ciekawe, ale naprawdę urokliwe miejsce. I co to za informacja? Uprzejmie informujemy, że to jest miejsce spotkań rodzinnych. Aha, takie pierdoły. No widać, jakie rodzinne. Powtarzam, jakbym był złomiarzem, to byłbym zachwycony. Dobra, wracam, to tu nie ma co oglądać. Urbex. Pseudo-urbex. Robiłem teraz streama prawie godzinę chyba, godzinę dziesięć. I już wiem, co będę jutro robił, cholera. Zaraz będę dzwonił do Astrokosmo. Jadę do Pułtuska teraz. Yy, pobaluję tam z Witkiem, napiję się jedno, dwa piwa. Yy, I jutro się umówię z Astrokosmo normalnie na meteoryty. Poszukamy sobie, może się uda znaleźć i przede wszystkim tego jednego tam yy, może mu się uda zidentyfikować. Wątpię, że to będzie meteoryt, ale zawsze może być. A teraz patrzcie, jak Zalew Zegrzyński wygląda, jak jest ładna pogoda. Tylko że tam jakąś muzykę słychać i mogą mnie zbanować za to, no przykre, przykre. Ale biorę, odpalam yy, żuka, <laughs> żuk, biorę, odpalam tę czwórę i biorę się. I jadę do Pułtuska, do Witka. Jest coś koło pierwszej. Jestem na rynku, dalej. Tu się ścigają. Jak to mówią ludzie, popił, to idź spać. Także idę spać. Nie wypiłem dużo. No, także idę spać. No, cześć.